Witajcie. Dawno nie było żadnego nowego filmu na playliście Vlogi o rozwoju kanału, więc zapraszam na obecny TBW i trochę pogadajmy o tym. Co to jest TBW, tłumaczyłem tutaj, więc od razu przejdźmy do rzeczy. Na tak zwanej kupce wstydu leżą dwa nagrane intra jeszcze sprzed operacji, że sobie miałem w trakcie, nie będąc w stanie za bardzo wizualnie się pokazać, nagrać tylko audio do nich, no ale tak sobie leżą do tej pory. Jest to wstęp do fanfika z Harry'ego Pottera o Glizdogonie, no i wstęp do drugiej części poradnika zdrowego żywienia. Jakoś się nie upominacie o tę produkcję, no to ja tak udaję, że nic o nich nie wiem, kiedy się nagram. No i w kolejce wisi też ta creepypasta, o której kiedyś wspominałem, ale jakoś tak ostatnio mam dużo więcej spraw bieżących i chyba to będzie na przyszły rok jednak. W każdym razie, bo w najbliższej kolejności planuję film o wolnej woli i taki jeden odnoszący się do tego, o czym mówiłem przy materiale odnoszącym się do kanału Księdza Bańki w kwestii ewolucji człowieka, a mianowicie research, który dokonywałem wtedy, no, zahaczył o kanał Kosmiczne Opowieści i tam jest kilka rzeczy, o których chciałbym powiedzieć. Konkretnie jest tam bardzo dużo ciekawych informacji o archeologii i to bardzo sobie cenię, ale jest też wiele spekulacji na temat jakichś teorii fizycznych, no, gdzie widać, że prowadzący kanał no, niewiele ma na ten temat pojęcia. No i chciałbym tutaj dużo rzeczy sprostować, dużo rzeczy wyjaśnić i opowiedzieć, jakby to wyglądało. I też wyrazić moją opinię na temat tego, co ja sądzę w kwestii, czy naszą planetę odwiedzili kiedyś kosmici i czy wrócili na swoją planetę, czy żyją u nas dalej. Zresztą posłuchacie sami, jak już to nagram. Nie będę spoilerował. Druga kwestia, jaką bym chciał poruszyć, to to, co bardzo mnie zdziwiło, że ukazało się w komentarzu, ale z drugiej strony bardzo mnie cieszy. Mianowicie padła propozycja, że jeżeli tylko to możliwe, żebym włączył na kanale opcję wspierania. Nie wczytywałem się dokładnie, od jakiego progu to można zrobić, no ale na pewno najpierw muszę mieć zweryfikowany kanał, najpierw muszę mieć na kanale reklamy, żeby w ogóle to o tym myśleć, choć podejrzewam, że wymaga to jeszcze wyższego progu subskrypcji, ale nie wiem, nie czytałem na ten temat jeszcze. Ale na pewno nie chciałbym zrobić tego w ten sposób, jak to robi wielu twórców, że po prostu w opisie daję PayPal czy tam numer konta, bo niby można i dałoby to jakieś wsparcie finansowe dla mnie, a przydałoby się przy pewnym projekcie, o którym jeszcze nie opowiem, ale Jeżeli wyjdzie, to będzie to fajny, bardzo fajny projekt. Aż się jaram. Ale jeśli nie wyjdzie, no to nie warto o nim wspominać, bo jeżeli na filmie są reklamy i opcja wsparcia pod tym filmem, no to ja na tym też troszkę zarabiam, ale przede wszystkim na tym zarabia swoją prowizję sam YouTube, znaczy Google, który jest właścicielem YouTube'a. I w tym momencie bardziej skłania ich to do promowania tego filmu. Dlatego też nie chciałbym na przykład zakładać Patronite'a, bo wtedy też zarabia na tym prowizję zewnętrzna platforma, a nie samo Google. Więc no, w kwestii promowania filmu, no, na pewno im się opłaca promować te, na których oni zarabiają. I na pewno wizja, w której sobie robię z YouTube'a źródło utrzymania i nie muszę pracować zawodowo i mam mnóstwo czasu na to, żeby nagrywać dla was nawet i 3 filmy w tygodniu, no to jest świetna wizja, ale jednak mimo wszystko na sam początek, no to wolę, żeby wizją było wypromowanie swojej marki osobistej tak zwanej, a nie zrobienie z tego maszynki do zarabiania kasy. Dlatego nigdy nie będzie tu jakiegoś sklepu z koszulkami czy tego typu gadżetami, na których też youtuberzy sobie dorabiają, a ewentualnie właśnie taka opcja wsparcia. No i płynnie przechodzimy do kolejnego tematu. Opcja zakupu pełnometrażowych, nazwijmy to, książek mojego wydawnictwa, że tak powiem. No i tu przechodzimy płynnie do jeszcze kolejnego tematu, jakim jest moja pierwsza ukończona powieść, która miała się ukazać jako audiobook, o czym zapowiadałem jakiś czas temu. No i jak do tej pory cisza. To samo zresztą z dużym projektem sztuki teatralnej, do której część z Was dogrywała dialogi. I to jakoś w okolicach sierpnia, a mamy listopad, więc trochę czasu minęło. No ale potem była operacja, potem była rekonwalescencja i tak jak mówiłem chyba właśnie w filmie zatytułowanym Rekonwalescencja, że pewnie popróbuję to sobie robić w ten sposób, że będę puszczał z syntezatora mowy no tak, ten tekst i potem powtarzał go, żeby w ten sposób nagrać tego audiobooka, ale no i w tym miejscu jest właśnie powód, dlaczego to się przedłuża, ponieważ istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, graniczące wręcz z pewnością, że za jakiś czas będę w stanie to po prostu czytać z monitora. Bo jak rozmawiałem z moją panią doktor prowadzącą w kwestii tej operacji, to po zdjęciu szwów, co miało miejsce 10 listopada, zapowiedziała mi, że mogę sobie dobrać jakieś okulary, gdzie będzie mi lepiej po prostu ze wzrokiem, lepiej z widocznością, ale no, te okulary będą tymczasowe. Że ostateczne dopiero 3 miesiące po operacji, kiedy to się wszystko zagoi i wychodzi to mniej więcej w styczniu. I mniej więcej w styczniu powinienem również mieć możliwość dobrania sobie okularów do czytania.
Nie tylko takich do chodzenia na co dzień, bo obecnie mam tylko właśnie takie do chodzenia na co dzień, które też nie są zbyt doskonałe i też w nich widzę niewystarczająco wyraźnie, no ale na pewno lepiej niż bez. No i przynajmniej jestem w stanie pracować w tych okularach. Dlatego też wstrzymuję kwestię audiobooka właśnie do stycznia, bo jeżeli będę w stanie czytać to z monitora, no to będzie to dużo sprawniej, wygodniej i też pewnie dykcyjnie i narracyjnie lepiej to odczytam niż jakbym miał powtarzać z pamięci. No i na pewno wykluczę w ten sposób wszystkie pomyłki. No jeżeli nie wszystkie, to przynajmniej zdecydowaną ich większość. A sztuka teatralna ma tą książkę promować, więc obydwie rzeczy będą mniej więcej w tym samym czasie miały swoją premierę. Dlatego też nie publikuję tej sztuki. Ale wiecie co? Tak właściwie to nagrywam ten materiał tylko z jednego powodu. I zapewne widząc, jak zmieniło się w tej chwili tło, domyślacie się z jakiego. I tak, słusznie skojarzyliście ze stacją Ateizm. Gdzieś tam coś tam już napomykałem, że wystąpię ponownie na antenie stacji 5 grudnia i możecie jak najbardziej do mnie zadzwonić, sobie pogadać, ale mam dużo fajniejszą nowinę. To nie będzie jednorazowy występ. To już oficjalne i jestem po prostu członkiem ekipy stacji Ateizm. Więc zapewne nie jeszcze jedna niedziela będzie możliwa z moim udziałem, a może znajdą się też jakieś inne materiały, niekoniecznie tylko te korowe z telefonami, bo stacja teraz rozszerzyła trochę swoją działalność i mamy też inne treści, ale o tym już dowiecie się w praniu na bieżąco, no nie będę tutaj niczego zapowiadał. Śledźcie stację, a zapewne zobaczycie mnie tam nie jeden raz. A ja ze swojej strony pewnie będę zapowiadał w jakimś tam kolejnym odcinku, w podsumowaniu czy we wstępie, że tego a tego dnia widzimy się na stacji. Aha, i jeszcze tak wracając do tematu wspierania kanału, to wiecie, jakie byłoby najlepsze wsparcie dla mnie w tym momencie? No, tym najlepszym wsparciem byłoby promowanie moich filmów gdzieś na swoich social mediach. Każdy z was ma pewnie sporo znajomych. Jeżeli wy zdecydowaliście się subskrybować ten kanał, jeżeli piszecie tak wiele przyjemnych opinii w komentarzach, jeżeli dajecie tyle łapek w górę, no to zakładam, że wam się te treści podobają. Jeżeli chcielibyście je polecić znajomym i ci znajomi również przyszliby tutaj oglądać i subskrybować, no byłbym zachwycony. I to by było dla mnie o wiele lepsze wsparcie niż wrzucenie jakiegoś donata, czego z przyczyn, o których mówiłem wcześniej, no w tej chwili nawet się nie da zrobić. A w przyszłości chyba mimo wszystko będę wolał na przykład właśnie wydawać audiobooki, żebyście w ten sposób mogli coś ode mnie otrzymać, a nie po prostu wspierać moją pracę tak bezinteresownie.
Choć no, to też nie jest bezinteresownie, no bo wiadomo, że nie robię tych materiałów tylko dla siebie, dla czystej przyjemności, choć przyjemność sprawia mi to przeogromną. Aha, i też mogę tu zaznaczyć, że na pewno kiedyś w przyszłości będę szukał współpracownika do współprowadzenia kanału na tej zasadzie, żeby ktoś, kto jest lepszy ode mnie, no czyli każdy jest w zasadzie lepszy ode mnie pod tym względem, no zajmował się tym, co dla mnie głównie ze względu na wzrok, nawet nie tyle co na umiejętności, no sprawia problem, czyli montowaniem i tworzeniem miniaturek. Ale póki co sobie jeszcze jako tako radzę, choć no nie jest to za dobrze, bo te miniaturki mimo wszystko są robione prostymi sposobami i na szybko, no bo inaczej nie umiem, a nauka obsługi jakiegoś Photoshopa przerośnie mnie wzrokowo w tym momencie na pewno. Tak czy inaczej, jeżeli ktoś byłby zainteresowany, zapraszam do kontaktu mailowego. Zaznaczam, że ten temat jest tak jakby w toku. I póki co, dopóki kanał nie jest monetyzowany, no to będzie to praca charytatywna, no nie ukrywam tego. W przyszłości, jeżeli kanał zarabiałby na siebie, nie wykluczam możliwości, że będzie to po prostu praca płatna. Dobra, bo miał być to taki krótki materiał ogłoszeniowy, a jak zwykle się rozgadałem. Dajcie znać w komentarzach, co tam, jak tam. Subskrybujcie, dajcie jakąś łapkę. I cóż, miłego dnia wam życzę. Do usłyszenia.